Starcie tych dwóch pań, nie tylko słowne, ale i fizyczne, odbędzie się piątego sierpnia na Clout jeden w Warszawie. Możecie kupić bilety, przyjedźcie. Jeszcze raz co chcesz powiedzieć?
Nie da się na nią patrzeć.
To gdzie te twoje oczęta wędrują? Maleńka, gdzie ty się pchasz? Nie na
Monika, co chcesz jeszcze raz, czy co?
No tak, oczywiście.
Puścimy ochrona jeszcze raz. Dziewczyny, nie bijemy się. piątego sierpnia Warszawa. Nikita, Monika Laskowska.
Mogę oddać?
Że ci nie spadła ta tapeta. O ja pierdolę.
No nie, no bo to wiesz, to waga piórkowa.
No i to by było na tyle. Panie i panowie, brawa. Monika Laskowska, Nikita i to starcie uświetni